Polska energetyka szykuje rewolucję. Grupa PGE ogłasza nową strategię do 2035 roku. Energia bezpiecznej przyszłości, elastyczność. I to nie są puste słowa. 235 miliardów złotych inwestycji w OZE, inteligentne sieci przesyłowe, magazyny energii i nowoczesne elektrownie gazowe. 75% mniej emisji CO2 do 2035 roku to krok w stronę neutralności klimatycznej. 150 miliardów złotych dla polskich firm, bo PGE stawia na lokalne łańcuchy dostaw i nowe miejsca pracy. Morskie farmy wiatrowe 7 gigawatów, lądowe OZE 5 gigawatów, magazyny energii 18 gigawatogodzin to ma być przyszłość polskiej energii. A to nie wszystko. PGE planuje też czyste ciepło systemowe, bez węgla do 2030 roku, elastyczne moce gazowe 10 gigawatów jako stabilizator dla OZE, nawet 30 miliardów EBITDA w 2035 roku i powrót dywidendy. To nie tylko plan, to gwarancja bezpieczeństwa i rozwoju Polski, mówi prezes PGE Dariusz Marzec. Czy Polska zostanie zieloną potęgą? Dajcie znać w komentarzach.